Hej, cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zrobimy parę slime'ów bez boraksu lub aktywatora. Tu mam różne przepisy, więc zaczynamy. Do pierwszego slime'a potrzebujemy pół szklanki gorącej wody, 5 łyżeczek soli i klej PVA. Z wody później wyjmujemy slime'a i odkładamy na 10 minut. Wtedy zrobi się taki slime. Dobrze, mam pół szklanki gorącej wody. Teraz będę nasypywać tutaj sól. Teraz mieszamy, tylko że nie mocno i energicznie, tylko powoli. Teraz odkładamy to na 5 minut, aż się ta sól rozpuści. Ok, teraz do tego dodajemy klej. Dodam kleju i tak to wygląda. Na razie nie wygląda to bardzo dobrze. Boję się, że zmarnowałam tylko klej. Ale coś tutaj się robi, więc później to wyjmiemy. No niestety slime nie wyszedł. Zrobiły się grudy. Sól się nie rozpuściła. Niestety, przechodzimy do następnego slime'a. Ok, do następnego przepisu potrzebujemy krem do rąk, 2 łyżki i 4 łyżki mąki, więc idę po te rzeczy. Ok, więc dajemy tutaj sobie kremik, jedną łyżkę i drugą łyżeczkę dam takiego innego kremu z tej samej firmy, ale o innym smaku, o innym zapachu i kolorze, bo jest różowy. Dobra, mamy. A tak ogólnie to bardzo Wam polecam tą firmę Fluff. Mam bardzo dużo rzeczy z tej firmy właśnie. Są genialne, więc bardzo polecam. Pachną pięknie. Wracając, idę po mąkę. Ok, mam mąkę, więc nasypujemy. Dobra. Mamy i teraz mieszamy. Mieszamy. Muszę dojść do kremu tego, co jest tam na dole, ale będę musiała dodać jeszcze trochę tego kremu. Coś się zaczyna robić. Dobra. Coś się z tego zaczyna tworzyć, więc chyba to wyciągnę i pougniatam w rękach. Więc no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mam to, więc teraz muszę to trochę pougniatać. I powiem Wam, że to jest całkiem spoko, tylko jeszcze się on trochę klei, bo dałam chyba trochę za dużo tego kremu, więc dodam jeszcze trochę mąki.
Nie jest to slime, ale jest to ciastolina. I dla mnie plus, że nie klei się do biurka. Okej, efekt jest taki, że ta plastelina jest genialna. I uwaga, rozdzielę ją na pół i do połowy dodam pianki. Do golenia pianki, jakby co. Okej, tak się prezentuje, teraz to wymieszam. Okej, tak się prezentuje nasza plastelina, jest naprawdę fajna. Dodałam do niej pianki i jest taka fluffy. Następny przepis, do następnego przepisu będziemy potrzebować sól, klej i 5 łyżek szamponu. Nie wiem, czy mi się to uda, bo nie mam już kleju, więc pominiemy może ten przepis i zrobimy ten. Ok, mamy balsam, teraz nalewamy tutaj wodę. Dobra, dodajemy tutaj pianki do golenia i mąka i to mieszamy. Na razie tak to wygląda. Powiem tyle. To wyszło z tego slajma. I to. Czyli jedno wielkie gówno. Niestety nie wyszło. I cały pokój mam tym uwalony, więc pa, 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 bo muszę sprzątać. Pa!